Zakończyliśmy właśnie dwudziesty jubileuszowy konkurs Urząd Skarbowy Przyjazny Przedsiębiorcy. Relacje pomiędzy przedsiębiorcą a Urzędem Skarbowym są jednym z najistotniejszych warunków działań w działalności gospodarczej. Relacje te oparte są na ściśle przestrzeganych normach prawnych, w związku z czym wytaczają również ścisłe normy prawne dotyczące współpracy i wzajemnych obowiązków. Dlatego celem naszego konkursu od początku było i jest stworzenie przyjaznej atmosfery i stworzenie podstaw dla współpracy pomiędzy urzędami skarbowymi i przedsiębiorcami.
Krajowa Administracja Skarbowa chce się zmieniać, chce być bliżej podatników, bliżej przedsiębiorców, chce prowadzić z nimi dialog. Ważną, sztandarową usługą jest dla nas e-Urząd Skarbowy, który chociażby poprzez usługę Twój e-P I T wprowadza elektroniczne deklaracje dla przedsiębiorców takie jak P I T trzydzieści sześć, P I T trzydzieści sześć L czy dwadzieścia osiem.
Konkurs Urząd Skarbowy Przyjazny Przedsiębiorcy to niezwykle ważna inicjatywa. E, inicjatywa, która stanowi formę dialogu Krajowej Administracji Skarbowej z biznesem. Dialog ten pozwala Krajowej Administracji Skarbowej poznać oczekiwania przedsiębiorców co do tego, w jaki sposób powinna wyglądać ich obsługa, tak żeby była ona profesjonalna i cechowała się dużą życzliwością.
Dobra współpraca między płatnikami i Krajową Administracją Skarbową, która odpowiada za pobieranie podatków, jest jednym z istotnych elementów poprawnej współpracy i skuteczności tego procesu. Ostatnie lata doprowadziły do tego, że zmiana nie tylko technologiczna, ale przede wszystkim mentalna obu stron barykady zmieniła sposób działania. Dwudziesty już konkurs Urząd Skarbowy Przyjazny Przedsiębiorcy, mam nadzieję, głęboko się wpisuje w te zmiany. Z nadzieją oczekuję kolejnych edycji, tak aby te relacje były jeszcze bardziej owocne.
Dziękuję bardzo Ministerstwu Finansów, dziękuję Krajowej Administracji Skarbowej za patronat i pomoc w organizacji tego wydarzenia.